Cześć, witam Was po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Tym razem wracamy do Samsunga Galaxy Note 10 w edycji 2014. To jest większy braciszek tego oto kolegi Samsunga Galaxy Note 3. Chciałbym Wam zaprezentować, jak ten oto tablet, który został wyposażony w jedne z najlepszych bądź co bądź podzespołów, jak on sobie radzi w benchmarkach, jakie wyniki osiąga, i do tego celu użyję Antutu X, Geekbench 3, Basemark X, 3D Marka. Więc mój standardowy nowy zestaw programów. Zaczniemy od Antutu tym razem. I chciałbym zaznaczyć, że nigdy nie wykonywałem tych benchmarków, tych testów na tym urządzeniu, więc to wyniki, jakie osiągnie, te cyferki, które się pokażą, no będą takim samym zaskoczeniem dla mnie, jak i dla Was. Rozpocznijmy więc test. Niestety, jak widzicie, Antutu nie działa w trybie landscape, czyli normalnym poziomym, ale wrócimy do tablicy wyników już za chwilę, bo to pewnie troszeczkę sobie potrwa. I oto jesteśmy z powrotem. Samsung Galaxy Note 10.1 edycja 2014 osiągnął wynik 34 169 punktów i znajduje się tuż pod Samsungiem Galaxy Note 3. No proszę, niespodzianka. Kolejny test wykonam w Geekbenchu 3. I jak fajnie, że właśnie informacje podstawowe o moim urządzeniu zostały wykryte. Jak widzicie, urządzenie to działa na procesorze Qualcomm Snapdragon o procesorze 2,3 GHz w wersji LTE, wspierany przez procesor graficzny Adreno 330. Oczywiście 3 GB pamięci RAM i rozpocznijmy benchmark. I oto jest nasz wynik. Jak widzicie, jednordzeniowy score to 937 punktów. Jeżeli chodzi o wielordzeniowy wynik, to 2952 punkty. Jest to całkiem nieźle. W końcu Samsung Galaxy Note 10.1 2014 to, nie oszukujmy się, nadal górna półka. Kolejny to Basemark X.
Rozpoczniemy test wysokiej jakości, jako że to jest top end device, więc chyba powinno sobie poradzić. Zobaczymy. Zobaczymy się po krótkiej przerwie. Witam po krótkiej chwili. Cały test trwał 3,5 minuty, a wynik, jaki osiągnął Samsung Galaxy Note 2014, to 13 271 punktów, co jest wynikiem całkiem, całkiem dobrym. Ostatni test, jaki przeprowadzę, będzie wykonany w 3D Marku. Zdążyłem już uruchomić ten program tylko po to, żeby pobrać po prostu to demo Ice Storm, bo test, który będziemy wykonywać, który wykonam, to będzie Ice Storm Unlimited, bo on jest właśnie po to, aby porównywać prędkość procesorów na najwyższych możliwych obrotach, że tak powiem. Więc nie ma co czekać, rozpocznijmy test. No i jesteśmy z powrotem, test się zakończył, a wynik końcowy, jaki osiągnął Samsung Galaxy Note 10.1 na rok 2014, to 14 379 punktów. Przy czym niestety nie będziemy mogli porównać tego urządzenia, bo jak widzicie, jest tutaj malutka informacja, że Future Mark Benchmark nie został zoptymalizowany dla tego urządzenia, bądź odwrotnie, to urządzenie nie zostało zoptymalizowane pod ten benchmark. Przy czym nie zmienia to faktu, że wyniki, które pokazują się właśnie w benchmarkach, są oczywiste. Jest to urządzenie na pewno z najwyższej półki. I znów powtórzę, że jedynym minusem, jaki mogę znaleźć, to samo oprogramowanie, które niestety nie zostało do końca dopracowane. Oczywiście więcej o tym, jak i o plusach tego urządzenia w samej finalnej recenzji. Na razie to wszystko. Oczywiście, jeżeli podobało Wam się to nagranie, to paluszki do góry. Pytania zadawajcie w sekcji komentarze tuż poniżej tego nagrania. A my zobaczymy się w kolejnym nagraniu na kanale Bez Pretekstu. Cześć!